Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bunny. Z ostatnim patchem zmieniły się lighty i po jakimś czasie postanowiłem odpalić AMX-a ELC, żeby zobaczyć, co z niego zostało. Generalnie większość lightów miała osłabioną siłę ognia i dostawało coś w zamian. W przypadku LCK tak nie było, ponieważ mamy tutaj ze 4 albo 5 buffów. Pierwszy to jest pierwsze działo, to najważniejsze działo 90 mm. Ma zwiększony czas przeładowania, także ja ładowałem niecałe 12. Teraz na tej samej załodze ładuję 14, do tego mniejsza penetracja, co nie jest aż tak ważne, ponieważ nie rzuca nas już na ósemki, rzuca nas na siódemki, także spodziewałem się, że będzie jeszcze bardziej dynamiczny. Niestety się tak nie stało, ponieważ dostał też nerfa do prędkości i do przyspieszenia. To był w zasadzie jego największy atut tak naprawdę, że był bardzo dynamiczny i ja ten dynamizm w nim po prostu uwielbiałem. Gdzieś wyjazd, zatrzymanie się do zera, strzał, znów przyspieszenie. Przez to przyspieszenie i prędkość był tak naprawdę bardzo trudnym celem i to stanowiło o tym, że w zasadzie był to niesamowity funtank. Dużo się zmieniło, on teraz, ten silnik pyrka, no nie wiem, z motorynki mu chyba tak naprawdę włożyli silnik, ponieważ już się tak fajnie nie jeździ. Miał być jeden buff, on w zasadzie jest tak naprawdę, jeśli założymy działo 75 mm, które właśnie założyłem i wygląda ono w ten sposób. Mamy w 100% obracalną wieżę, także jest to jakiś argument. Na tym dziale mamy 110 średnich uszkodzeń, 100 penetracji, na pociskach premium tej penetracji jest troszkę więcej, zdaje się 130, także jest troszkę lepiej. Pociski premium to są pociski podkalibrowe, jednak summa summarum moim zdaniem nie wnosi to aż tyle do tematu. Mieliśmy 400 punktów życia, aktualnie mamy tych punktów 320, także jesteśmy tak naprawdę jeszcze bardziej słabi, jeszcze mniej znaczymy na polu bitwy. Ja już nie wiem, czy ja powinienem nim grać jako TD-kiem, czy rzeczywiście próbować spotować. No, ciężko mnie jest odnaleźć się na polu bitwy. Dalej z 90 się lepiej odnajdowałem niż w 100% z obracaną wieżą i 75. Pewnie kwestia przyzwyczajenia, jednak myślę, że osobom, które miały w garażu LCK jako zarąbisty funtank, ciężko się będzie przestawić do nowego. Szkoda mi tak naprawdę jest nowych graczy, którzy naoglądają się filmików o LCK-u, który lata i morduje. Teraz już tak może nie być, także Gra mi się nim tak naprawdę gorzej. Obejrzymy za chwilę bitwę na 75 mm dziale i zobaczycie, jak to wygląda w akcji. Nie wygląda to źle jednak w porównaniu do Chaffiego, w porównaniu do innych czołgów lekkich, którzy mają obracaną wieżę, troszkę pancerza więcej odbijają. ELC nie jest już aż tak przyjemny, co więcej, jadąc na pełnej prędkości stanowi już łatwiejszy cel, ponieważ nie jest w stanie tak szybko przyspieszyć. Dla mnie, tak szczerze mówiąc, to tak naprawdę jest pożegnanie z ELC-kiem, ale myślę, że powinienem to zrobić tak, jak został Chapman przez Cleese'a pożegnany, także rzućcie na to okiem i wracamy za chwilę.
Graham Chapman, co-author of the Parrot Sketch, is no more. He has ceased to be. Bereft of life, he rests in peace. He's kicked the bucket, hopped the twig, bit the dust, snuffed it, breathed his last, and gone to meet the great head of light entertainment in the sky. And I guess that we're all thinking how sad it is that a man of such talent, of such capability for kindness, of such unusual intelligence, should now so suddenly be spirited away at the age of only 48, before he'd achieved many of the things of which he was capable, and before he'd had enough fun. Well, I feel that I should say nonsense. Good riddance to him, the freeloading bastard, I hope he fries. And the reason I feel I should say this is he would never forgive me if I didn't, if I threw away this glorious opportunity to shock you all on his behalf. Anything for him but mindless good taste. I could hear him whispering in my ear last night as I was writing this, "All right, Cleese," he was saying, "you're very proud of being the very first person ever to say shit on British television. If this service is really for me, just for starters, I want you to become the first person ever at a British memorial service to say fuck."
A skoro mamy już to za sobą, chyba nie pozostaje mi nic innego niż zaprosić Was na bitwę i wypowiedzenie sakramentalnego tak. Na szczęście, powtarzając słowa przysięgi, świadom praw i obowiązków ciążących na mnie jako bla bla bla, powiedziałem nieświadom praw i obowiązków ciążących na mnie, także powiem tyle, w porównaniu do tego, co było, ja sprzedaję go bez żalu, jest miejsce w garażu, jest dwóch załogantów dość dobrze wyszkolonych, a ja zapraszam Was na obejrzenie bitwy z 90. I jesteśmy już w bitwie L-Halów AMX ELC, działo 75 mm, także w 100% obracalna wieża. To jest w ogóle śmieszny widok, dla mnie, nie jestem przyzwyczajony, ale no cóż, być może z czasem ten czołg okaże się lepszy, jak na razie. Jak widzicie, sprzedałem go i nie mam zamiaru do tego wracać. Gracz to Doglaris, zielony gracz wśród czerwonych, chociaż jego drużyna wydaje się bardzo czerwona, ale XVM nie jest w tym momencie istotny, dwa paski na lufie. No i zwróćcie uwagę, jak on sobie pyrka. Wcześniej to miał naprawdę, wydawało się, że to jest fajny silnik, teraz to naprawdę motorynka. Także zmiany, które mnie tak naprawdę bolą, nie imponują i uważam, że LC powinien być taki, jaki był kiedyś. No ale cóż, siatka, lornetka, mocna kawa, benzyna, także widać, że typowo pod fan i pod być może WN8, chociaż wcale LC-kiem nie było tak łatwo WN8 robić, on ma specyficzny sposób gry, do którego trzeba się przyzwyczaić, a jak już się przyzwyczaiło, to robił tak naprawdę rzeźnie. Mamy pierwsze obrażenia z 75, został wykryty, także trzeba wiać. Jest tam M5 Stewart. Jedziemy dalej. Na razie 0 do 0, także tutaj oczywiście nie włączam byle jakiej bitwy. Bitwa jest naprawdę ciekawa, ale na każdym czołgu da się zrobić dobrą bitwę. Patrzamy, co się będzie działo dalej. Na razie pilnuję tego miejsca, o którym wielu graczy zapomina i zostawia go samego sobie. Tutaj lightem. Ja zawsze podjeżdżam w te okolice, zorientować się, co tu się dzieje, żeby móc albo dać znać drużynie, że trzeba tutaj powalczyć, ewentualnie zrobić trochę po spocie, zrobić trochę własnych obrażeń. 36 pocisków premium, także typowo nasz bohater gra pod robienie rzeźni. Tutaj nie liczą się koszta, tutaj liczy się zadawanie obrażeń i każda pestka ma być w celu. Jestem zdziwiony, że nie ma trzech pasków na lufie, bo w sumie na LC-ku to tak z marszu można zrobić, trochę spotując i robiąc trochę obrażeń. Powiększę minimapę. Sytuacja 3 do 3, także 3 do 3, także jak na razie ok. Piękne pudło. Z tym działkiem mnie ładował 4 sekundy i 5 setnych, także czas przeładowania jest całkiem ok i wydaje się, że Na LCK to jest całkowicie wystarczająco. Przez to, że nie ma już takiej dynamiki, dużo trudniej jest objeżdżać przeciwnika, a za to LC był tak naprawdę kochany, że można było podjechać. Jeśli był jakiś bezwieżowy niszczyciel, to on już był po prostu bez szans, ponieważ zanim się odwrócił, to my sobie spokojnie oddawaliśmy strzał, sklejaliśmy się z nim i w momencie, kiedy skończymy przeładowanie 12-sekundowe, znów odklejaliśmy się strzał i znów sklejaliśmy. Jak na razie łatwa rzeźnia, tutaj warto powiedzieć, że losowanie na szóstki. Stewart trafia ze swojego karabinka. Mamy kolejny strzał w celu, teraz już tak naprawdę na przeładowaniu, także teraz myśli o zadawaniu obrażeń, jest już za późno, mamy trzeciego zabitego przeciwnika, wynik 8 do 8, 951 obrażeń, tutaj już WNK frunie pewnie na 4000. Zwróćcie uwagę, 320 punktów obrażeń, no to jest o 80 mniej niż było i to tak naprawdę boli, ponieważ jeszcze częściej możemy zostać zone-shotowani. Tutaj bolał na przykład one-shot na ósemkach od ISA trzeciego, od RHM-a, od Skorpiona, na siódemkach, no od jakichś Su-152 pewnie zejdziemy na strzał, znajdzie się jeszcze parę czołgów, które zone-shotują LC. Ja nie mogę przeboleć tego silnika, dla mnie to jest naprawdę tak naprawdę porażka. Już mogli chociaż ten warkot jakiejś tam V8 zostawić, a nie takie pyrkanie jak w traktorze. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Trzy fragi, chyba będzie teraz dorzucony czwarty. Dokładnie tak. Ja zagrałem nim może z 5 bitew, dwie bitwy na tym dziale 90, 3 bitwy na 75, no i po prostu nie jestem w stanie się przedstawić, nie sprawia mi to już takiej frajdy, jak sprawiało wcześniej, bo tylko i wyłącznie dla frajdy trzymałem ten czołg w garażu i od czasu do czasu nim jeździłem, ponieważ fajnie było poszaleć po randomku, pohasać. Teraz jest to już raczej niemożliwe. Mamy wykrytą artylerię, zwróćcie uwagę, o jednej ważnej rzeczy nie powiedziałem. LCK może mieć teraz stabilizator pionowy, jednak w przypadku 90 nie odnotowałem żadnej wielkiej różnicy, jeśli chodzi o czas skupiania. Na 75 było to odczuwalne, no ale nie na tyle, jak się spodziewałem. Ten celownik nie był aż taki mały, jak myślałem, że będzie. Sytuacja się robi niewesoła, pomimo 5 fragów naszego bohatera, 1214 obrażeń, co jak na LCK już jest bardzo dobry wynik. Mamy 10 do 12, także 3 ich zostało na 5. Mamy Su-85 i innego AMX elc, mamy PZ4H, mamy artylerię Lecha 180 B2, także to jest irytująca artyleria, w szczególności jeśli jedziemy czołgiem ciężkim bez zrobionej naprawy. I podjeżdża Su, będzie od razu trafienie. Nie wiem, co on kombinuje, powinien od razu obracać się przodem do naszego bohatera, jednak tego nie robi. Mamy drugi strzał i w tym momencie Su zostaje odprawiony do garażu. Mamy Lewcha, także wypadałoby go teraz zdjąć. Próba zaznaczenia na auto-aim udała się, on za chwilę już będzie po przeładowaniu, także bardzo rozsądna decyzja. Robi wszystko, żeby artyleria miała jak największy okrąg celowania. Mamy już specjalistę, 1425 obrażeń. Zostaje 2 na 4, także przeciwnik ma dwukrotną przewagę, jeśli chodzi o czołgi. Jeśli chodzi o punkty życia, tej straty jest 1791 punktów życia, także coś około mnóstwo. Cały OI, no OI będzie formalnością, jeśli uda się do niego podjechać, to już jest tak naprawdę po zawodach. Jest artyleria wycelowana, nawet nie próbuje gąskować, bardzo ryzykownie, gdyby wiedział, że tak zrobi, byłoby po zawodach. No i w tym momencie artyleria już nie zdąży przeładować. Mamy siódmego zabitego przeciwnika, zostaje jeszcze trzech, zostaje 15 zwykłych pocisków, 10 pocisków odłamkowo burzących i trzeba się zdecydować, gdzie pojechać, żeby nie wtopić. Ostatnia pozycja AMX-a ELC jest na E4, A3, PZ4H. Już wiemy, że jeden przeciwnik dojechał do bazy, ponieważ dwóch nawet zaczyna się jej zdobywanie. Bitwa spotkaniowa, także jest więcej czasu, żeby pokombinować z dojazdem i zaskoczyć tak naprawdę przeciwnika z której strony. Kolejnym atutem jest siatka i lornetka, także zatrzymując się będzie w stanie wykryć przeciwnika z większej odległości. Całkowicie zmienia flankę, co jest oczywiście bardzo dobrą decyzją, ponieważ mimo wszystko przeciwnicy bardziej będą się spodziewać go od swojej bazy. Dobrze, że nie spadł. Tutaj a propos na tą górkę nowym radzieckim lightem 10 poziomu da się wyjechać dla odmiany. Rus zdaje się też, jeśli dobrze pamiętam, ja tego osobiście nie robiłem, ale słyszałem od chłopaków z klanu. No i po prostu brak tej mocy pod górkę i tak dalej to zabije, już w zasadzie zabiła AMX-a ELC. Jedzie przed siebie. No i zobaczymy, jak będzie działał. Dwóch przeciwników, zostaje jeszcze minuta, także za niedługo trzeba będzie myśleć o zbiciu punktów zdobywania bazy. Gdzieś jest OI 1500 punktów przewagi życia, także te czołgi raczej są w bardzo dobrej kondycji, no nie licząc PZ, który za chwilę już zostanie odesłany do garażu. Zwróćcie uwagę, spodziewał się go tam, gdzie mówiłem, AMX ELC 238 punktów życia, no i jest pełny OI, który miejmy nadzieję, że nie trafi. Dokładnie tak, nie trafił. Są pociski goldowe, 130 penetracji, mógłby się pokusić o strzały, jednak jest bardzo duża szansa na rykoszet, 129 penetracji, przepraszam. AMX ELC magicznie w gąsienicę. Mamy już medal Radleya Waltersa, także być może będzie medal Pula. 1749 obrażeń, tutaj już WN8 koło chyba 7 czy 8 tysięcy. Bitwa pewnie być może życia tego gracza. Znów zmienia całkowicie flankę, będzie podjeżdżał od innej strony.
Co oczywiście jest dalej rozsądną decyzją. Ma tak naprawdę prawie 2 minuty. Pisze, że nie może przebić OI. No, mógłby, ale to jest takie celowanie i taka rzeźba troszkę w kupie, żeby nie powiedzieć w ównie. Jedzie dalej, znów pojawi się z innej strony. Czas, no cóż, nie gra na jego korzyść, ale być może tego AMX-a uda się wykryć, ewentualnie zaskoczyć od tyłu. Czas skupiania 90 to jest po obrocie grubo około 4-5 sekund. Jak pamiętam, kiedy parkowałem na ręcznym, włączała się siatka, a jeszcze nie był w pełni skupiony celownik, także koło 5-6 sekund tak naprawdę skupia 90. Jeśli chodzi o 75, jest już lepiej, jednak nie jest rewelacyjnie tutaj, żeby te wszystkie nerfy się pokryły, trzeba by tak naprawdę zrobić malutkie kółeczko, żeby trafiał bez pudła. Mamy wykrytego LCK. Tu może sobie pozwolić na podjazd tyłem. Chyba ma 90, także otrzymuje pierwsze trafienie, dokładnie tak, jest na 90, także tutaj trzeba przede wszystkim podjechać od boku, ewentualnie od tyłu. Mamy bite punkty zdobywania bazy, także znów ma tak naprawdę w tym momencie 3 minuty, żeby tą bazę zbić. Czeka spokojnie, znów czeka, aż tak naprawdę LC wyjedzie. 90 jest naprawdę zdolna trafić na totalnym rozjechanym celowniku w ruchu i w przypadku LCK, starego LCK nie zdarzało się to tak rzadko, w przypadku nowego już bywało gorzej, jest bokiem, także będzie możliwość zdekapowania. Myślę, że powinien w bok wieży tak naprawdę trafiać, byłoby po problemie. Został wykryty, także trzeba zmienić miejsce. ELC, AMX gdzieś pojechał, trudno powiedzieć. Pisze, że jeszcze chwila, ma jakiegoś tak naprawdę asystenta. Znów będzie tak naprawdę dużo, ale to dużo kombinowania. Lepiej się totalnie nie zbliżać. Udało mu się sprytnie, bardzo niebezpieczna sytuacja. AMX ELC z 90 bardzo rzadko, przynajmniej kiedyś pudłował w takiej sytuacji, także był tak naprawdę o włos od pozamiatania go pod dywan. Mamy 10 pocisków ze średnimi obrażeniami 110 i chyba 700 punktów życia do zniszczenia OIK-owi. Także w najgorszym wypadku będzie grał na remis 3 minuty do końca, 10 pocisków odłamkowo burzących, także spokojnie może sobie pozwolić tylko i wyłącznie na dekapowanie. 2000 prawie obrażeń, także jeśli go wyzeruje, to będzie tych obrażeń naprawdę dużo. Znów podjeżdża od zupełnie innej strony. Z racji tego, że OI decyduje się na kapowanie, tutaj jaki ładny rządek sojuszników po prostu Pięknie to zrobili, pięknie. Z racji tego, że zdecydował się na zdobywanie bazy, idealnie wiadomo, gdzie jest przeciwnik. Trzeba podjechać od drugiej strony, żeby OI nie zdążył obrócić wieży. Jeśli uda mu się do niego podjechać, jeśli udałoby mu się na otwartym podjechać, to sytuacja byłaby idealna, ponieważ OI nie obniżyłby działa i tak naprawdę wykończenie go byłoby formalnością. Już 21 tysięcy WN8. Także za niedługo też w sumie zrobię o WN8 materiał, ponieważ przestaje mi się to wszystko podobać. Próba wyspotowania OI tutaj jest bardzo blisko, także on prawdopodobnie też zostanie wykryty. Jeszcze nie, jest bokiem, także będzie na pewno dekap. Nie strzelałbym w gąski, ponieważ jest to niepewne. Stara się ustawić tak, żeby było dobrze. Przez chwilę chyba myślał, że został wykryty, a OI tak naprawdę rusza wieżą, nie jest w stanie go podświetlić, także dziwię się, że nie zdecydował się na ten strzał, ponieważ już by miał zbite punkty bazy, znów by mógł podjeżdżać od innej strony, być może zdecyduje się na rajd na bazę. No, zobaczymy, tego czasu jest coraz mniej, a widać, że nie jest pewny tego, co robi, co chce zrobić. Zmienił całkowicie podjazd, w tym momencie no już został wykryty. Na szczęście udało się zbić punkty zdobywania bazy. 475 punktów przewagi, 2100 zadanych obrażeń, no i znów tak naprawdę 4 minuty, także ja to minimalnie przyspieszę i czyżby się okazało, że to remis? Mam nadzieję, że nie, ale czasu tak naprawdę jest coraz, ale to coraz mniej. Tak, jedzie na YOLO, bardzo dobrze. Jest kolejny strzał, miejmy nadzieję, że nie zdąży obrócić wieży. Jeśli nie zdąży, to już będzie tak naprawdę po zawodach. Był strzał, także już można go spokojnie zerować. Jest sklejony, także w tym momencie OI będzie miał bardzo duży, duży problem. Jeszcze potrzebuje dwóch strzałów, żeby go wykończyć. OI nie trafia, także w tym momencie tak naprawdę formalność. Myślę, że bitwa mówi sama za siebie. Ja mam nadzieję, że nie podjąłem zbyt pochopnej decyzji sprzedając tego LCK, ale po prostu grało mi się nim po nerfie fatalnie. Mając świadomość tego, co było wcześniej, już nie jestem w stanie nim grać. Ja zapraszam Was oczywiście do komentowania, jak Wy odbieracie tego nowego AMX ELC. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.